No, witam Was serdecznie na mojej relacji z wyprawy. Wyprawa to za duże słowo, wycieczki motocyklowej do Chorwacji. Nie nagrywałem wcześniej żadnych ujęć, bo stwierdziłem, że bez sensu nagrywanie jest autostrad, to wszystko są banały, już nie jeden taki film w internecie jest. Natomiast zbliżam się do wyspy Krk, tam zaplanowałem sobie pierwszy postój na kempingu. No i w związku z tym, że dojeżdżam do wybrzeża, zakładam kamerę na kask i postaram się jakieś fragmenty, co ciekawsze, dla Was nakręcić. Dwa słowa o motocyklu Honda NC700X. Sprawdza się bardzo dobrze. Jedzie się wygodnie tym motocyklem. Wiadomo, że występuje jakiś tam deficyt mocy. Natomiast na tyle, żeby się płynnie poruszać autostradami z respektowaniem ograniczeń, jakie tutaj są, czyli maksymalnie 130 na godzinę, to spokojnie wystarcza. Odnotowałem zużycie paliwa, tak jak widzicie, z tymi kuframi i ze mną na pokładzie odnotowałem zużycie paliwa na poziomie 4,5 do 5 litrów. Tak jak mówię, przy przelocie autostradowym, czyli przy tej stałej prędkości 130-140 na godzinę. Podczas przejazdu przez Słowację, gdzie dużą część jechałem drogami takimi bocznymi i tam prędkości były, wiadomo, ograniczenia w terenie zabudowanym do 50, natomiast poza terenem zabudowanym 90. I tak też się poruszałem. Zużycie paliwa było z tymi pakunkami ze mną na poziomie 3 litrów. Poniżej trochę 3, 3, 3, 2 litra, także uważam też, że jest to wynik super. Po drodze nocowałem sobie nad Balatonem. W tej chwili już kempingi są dosyć puste. Też wrzucę Wam jedną fotkę z tego obozu. No i zapraszam na dalsze relacje. Pozdrawiam.
Pierwszy komentarz na gorąco. Oczywiście jak się wyjedzie i zobaczy Morze Śródziemne po jakimś dłuższym czasie, no to wrażenia są zawsze intensywne. Tym razem jest również podobnie. Sami ocencie. A jak wyjeżdżałem z Polski, to było 12-13 stopni i padał deszcz. A tutaj jest 24 stopnie. Świeci słoneczko, więc jest fajna perspektywa. Zobaczymy, jak będzie dalej. Kupę ludzi. Miejsce bardzo fajne, ale ludzi jest wpyta. Jak na wrzesień to zdecydowanie za dużo jak dla mnie. Uciekam dalej, może coś znajdę mniej zaludnionego. Tak naprawdę można by przyjść na plażę i przekomarować na którymś z tych leżaków ze śpiworem. Woda ciepła, ale w Balatonie była dużo cieplejsza. Ale tutaj za to kryształowo czysta. Bardzo jest przejrzysta woda.
Na tym kempingu no, było dosyć ładnie, przede wszystkim bardzo ładne położenie całego obiektu. Piękna plaża, jak już wcześniej widzieliście, ale niestety ogrom tego kempingu i tylko dwie toalety, dwie w sensie w dwóch miejscach. Czyli z tego miejsca, gdzie ja akurat udało mi się znaleźć malutki placyk na rozbicie namiotu, no to miałem dobre 400 metrów do tego, żeby skorzystać z umywalki, prysznica czy toalety. To jest zdecydowany, zdecydowany minus, ale ogólnie pozytywnie.
No i łyczek wody. Ostatni luk na dolinkę i jedziemy dalej. Aż się wierzyć nie chce, że się ma pogoda skiepścić jutro tutaj, a pojutrze ma tutaj być opad 47 mm pokazują. To jest po prostu oberwanie chmury i totalna, totalna zalewa. Aż się wierzyć nie chce. No ale oby się nie sprawdziło. Do następnego.
Witam. No, czas ruszać w stronę domu. Niestety prognozy pogody są delikatnie mówiąc kiepskie i wszystko wskazuje na to, że uda mi się przejechać <laughs> jakieś 500 km w deszczu i w temperaturze około 10 stopni. No, niedawno się tutaj wszystko paliło. Zobaczcie na te domy po prawej stronie. To cudem chyba uniknęło spalenia. Musieli mieć duszę na ramieniu ci mieszkańcy.
Jestem w drodze powrotnej. Zajechałem kawałek za Zadar. No i zgodnie z prognozami pogody po przejechaniu tych gór mam już zapierniczać w deszczu i ten deszcz ma padać przez następne 400 km, więc nastrój jest średnio. Teraz jest cieplutko, bo jest 24 stopnie, ale jak jechałem w tą stronę, to tam była różnica, jak się wjeżdżało w góry, była różnica około 6-7 stopni, więc tam będzie mokro i już chłodniej, trzeba się wbić w kombinezony deszczowe.
Ale generalnie jestem zadowolony, przynajmniej na razie, bo pojeździłem, zrobiłem kupę kilometrów, objechałem całą Chorwację, spotkałem trochę fajnych ludzi. Także no, na razie wszystko na plus. Zobaczymy, jak mi dupsko zmarznie w tym deszczu, tam bliżej na Węgrzech, na Słowacji, to wtedy może zdanie zmienię, ale jak na razie jestem twardy i trzymam się dobrze. Pozdrawiam.
No i prognozy się sprawdziły, niestety jest zimno, 11 stopni i leje, jest zajebiście ślisko. Także to będzie chyba najdłuższy odcinek w moim życiu na motocyklu w takich warunkach przejechany. Zdarzało mi się kilometry przejeżdżać, ale w deszczu i przy takiej temperaturze cienko. Na tym kończę swoją relację. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.